gdy przypomnimy sobie kontekst reprezentacyjny. Bułka, ku zaskoczeniu wielu, nie został powołany przez Jana Urbana na wrześniowe mecze. Wybuchła ogromna debata na temat tego, czy wciąż powinien być brany pod uwagę w kontekście kadry. Teraz ta debata, w tragiczny sposób, wydaje się być już nieaktualna. Poważna kontuzja podjęła decyzję za wszystkich. Druzgocąca diagnoza diagnoza, podana przez Elik, jest druzgocąca. Zerwanie więzadła krzyżowego przedniego to koszmar każdego sportowca, a zwłaszcza bramkarza, który polega na eksplozywnych ruchach, wyskokach i nagłych zmianach kierunku. Proces rehabilitacji po takiej kontuzji trwa zazwyczaj od ośmiu do dwunastu miesięcy. Prognoza francuskiej gazety jest bezlitosna, jego sezon może być już zakończony. Będzie pauzował przez co najmniej kilka miesięcy. Sformułowanie kilka miesięcy to prawdopodobnie najbardziej optymistyczny scenariusz. Jest bardzo prawdopodobne, że Marcina Bułki nie zobaczymy na boisku aż do następnego sezonu. Kariera piłkarza może zmienić się w mgnieniu oka. Kilka tygodni temu Marcin Bułka był gwiazdą Ligue jeden, finalizując transfer wart piętnaście milionów euro do ambitnego projektu. Dziś staje przed długą, samotną i bolesną walką o powrót na boisko. Cała piłkarska Polska, niezależnie od niedawnych kontrowersji wokół jego powołań, jest teraz zjednoczona w jednej myśli – życzeniach siły i szybkiego powrotu do zdrowia dla Marcina. Droga przed nim będzie bardzo trudna, ale wszyscy mamy nadzieję, że zobaczymy go wkrótce tam, gdzie jego miejsce, między słupkami. Szybkiego powrotu do zdrowia, Marcin.